Siemaneczko, mordeczko! Wybiła właśnie godzina 16:05, więc możemy zacząć nasz quiz. Więc pierwsze pytanie będzie proste. Poinformujemy tylko chłopaków, którzy biorą udział w quizie, a chłopaki to przedstawię moich uczestników: Wojanek X Kozak i Łuka. Gra bardzo dużo osób, które chcę poinformować, że nie zapomną o subskrypcji tego kanału i pozdrowieniach dla was, bo jeśli gracie i na przykład przez przypadek to zauważycie, to też was pozdrawiam. Więc możemy zaczynać z pierwszym pytaniem. No, ale najpierw napiszemy quiz będzie posiadać 12 pytań. Pytań, tak. P, Y, T, A, N. Quiz będzie posiadać 12 pytań. Zacznijmy od pierwszego pytania. Przepraszam za tło, jakie słychać. Więc pierwsze pytanie jest bardzo proste i mam je już w głowie. I to pytanie będzie brzmiało tak. Ojej, wy już wam podam tą odpowiedź, ale nasi bohaterowie jeszcze jej nie będą wiedzieć, więc ja do was wrócę, kiedy już to napiszę. Dobra, wracam już do was z pierwszym pytaniem. Pytanie brzmi, od kiedy jest gra Brawl Stars? A. 2018 rok, B. 2017, C. 2019. Zobaczymy, czy uczestnicy nam odpowiedzą. Ogólnie osoba pod nickiem Wojanek X Kozak niedawno sobie, przepraszam za tło, odblokowała Spike'a, dokładnie dzisiaj, ponieważ kupiła sobie ofertę 100, tak, 100, 360 gemów i wydropiło jej Spike'a. Więc dobra, poczekajcie chwilę. Ogólnie już chłopakom napisałam, że prawidłowa odpowiedź to B, więc znowu do Was wrócę, gdzie będzie kolejne pytanie. Aktualnie prowadzenie ma Łuka, więc za chwilkę się widzimy.
Moi drodzy, ogólnie napisałam już im pytanie, ile postaci ma muchę. Ogólnie mogą to sobie sprawdzić, dobrze o tym wie, bo tu to widać. Ja wam podam odpowiedź. Prawidłowa odpowiedź to jest Poco, Barley i jeszcze, poczekajcie, Poco, Barley. Dobra, niech już nam chłopaki piszą. Łuka też pisze, więc mu damy się chwilę napisać. I co nam tutaj Łuka napisze? C. Więc im napiszemy poprawna odpowiedź. Odpowiedź to C. Chłopaki zdali, więc aktualnie mimo wszystko Łuka prowadzi. Quiz będzie posiadał 12 pytań, więc czekają nam ich jeszcze trochę. Ja będę do Was wracać po zadanym pytaniu. Witam Was teraz przy kolejnym pytaniu dla chłopaków. To pytanie jest to, ile postaci jest na literę B? Ogólnie postaci tak naprawdę jest 5, bo pokażę Wam je. Bibi pierwsza, Brock drugi, Barley trzeci, Bo czwarty i poczekajcie, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 i Bull jeszcze. O, ale patrzą! Napiszemy bez, B, tak, bez podglądania. Bez podglądania. Jest fajna autokorekta, nie? I ogólnie niestety napiszę wam teraz poprawną odpowiedź, a poprawna odpowiedź to jest 5. B. Niestety, Łuka, niestety, przepraszam, ale pierwsza odpowiedź się liczy. Ogólnie tło jest dzisiaj zarąbiste, nie? C. Ogólnie nie, bo B. Więc widzimy się znowu przy następnym pytaniu. Jesteśmy już przy następnym pytaniu. Pewnie... Nie, ja dałam prawidłową, bo dałam dużo C. Nie wiem, czy Łuka wie. Ogólnie, co nam chłopaki napisali? No, to jest poprawna odpowiedź, bo poprawna odpowiedź to oczywiście C.
Jeszcze pewnie powiecie, o matko, ale Tik nie jest rangi, to się tak nie mówi. Ogólnie nie wiem, jak to się mówi, więc ja was bardzo przepraszam. Czy to się mówi? No to mamy po prostu legendarny i na przykład w Leonie. Więc będziemy się widzieć przy następnym pytaniu, przy piątym. Jestem już przy was przy następnym pytaniu i pytanie jest, jakiego koloru niedokończenie ma czarodziej Barley? Nie wiem, jak się pisze Barley. Barley. A. Ciemnoszare, B. Jasnoszare, C. Nie ma. <gasps> Ja wam to ogólnie pokażę. Bo ma, nie? Ja to pokazałam na moim filmie niedokończenia postaci. Pewnie chłopaki nie oglądają mojego kanału. No i tu ma niedokończenie. Ogólnie prawidłowa odpowiedź to A, ciemnoszare. Bo ogólnie A to było ciemnoszare. I to powinniście raczej zauważyć. Pewnie teraz chłopaki, co? Co? Ciemnoszare? Napiszemy tylko im. Na K, P, T, U, Ż, E. Kapturze. Fakturze, tak, na fakturze ma. Kapturze. Nie wiem, czy poprawnie piszę. Nie, po prostu geniusz, nie? Ja wam pokażę na wszystkich Barleyach. Tu, tu i tu. Widzicie? O matko, ale to wygląda Team Quiz. Ej, każdy u nas ma inną rangę na Barleyu. What? Jezu. Widzimy się już przy następnym pytaniu. Jestem znowu w następnym pytaniu. Co się tu zmieniło? O, robisz ten odcinek? Napiszemy sorki zrobiłam. Nie obraź. Nie obraź. Tak, nie obraź. Nie obraź się. Nie obraź się. Sorry, że bez przecinków, ale wiecie, na szybciorze. CC. Usunęli jeden tryb, a to był tryb, w którym się zbierało duszki. Jednak osoby miały bardzo dziwne taktyki, więc go usunęli.
Poprawna odpowiedź to odpowiedź A. Więc chłopaki, proszę wam prawidłowo odpowiadać. Więc widzimy się w następnym pytaniu tak, które zadam chłopakom. Chłopaki mają już kolejne pytanie, jednak przez przypadek mi, wiecie, się tak zrobiło, że pisałam znowu, więc to jest łączne. Czy była kiedyś mapa, na której była źle skonstruowana strefa? A, tak, B, nie. Zobaczymy, co chłopaki odpowiedzą. Ale ten Spike jest śliczny, ale ja bym chciała Spike'a. Matko. Oni to dopiero mają luksusy. Groszek, pozdrawiam cię. Fajny nick masz, nie? Nie. Było. Było. A ty, Łukasz, co nam odpowiesz? Odpowiedz. Bo była taka mapa. A. Ogólnie to będzie niestety ostatnie pytanie. Ja chłopakom trochę skrócę quiz, ponieważ film już będzie trwa długo, a nie chciałabym tego zrobić, więc quiz będzie krótkopytaniowy, ale mam nadzieję, że film i tak Wam się spodoba. Więc to ostatnie pytanie. Zobaczymy i potem podliczymy punkty chłopakom. Ogólnie to było ostatnie pytanie dla chłopaków, źle skonstruowane zdanie. Ile mój kanał ma subskrypcji? Ogólnie mam drugi kanał, który ma 66 subskrypcji. No i dopiszemy poprawną odpowiedź, a ja wam tylko powiem, ile mieli punktów i kto wygrał, więc widzimy się za dosłownie uno momento. Dobra, ja już się będę z wami żegnać. Jedyne co powiem, to podam wam wynik. Ogólnie teraz najlepsze, że chłopaki mają remis. Remis. Tylko napiszę pożegnajcie. Pożegnanie. Pożegnanie. Matko moją to pożegnajcie. Pożegnajcie się. Żegnajcie się. Dobra, to ja się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że chłopaki też nie pożegnali się.
O, tutaj chyba Łukasz się będzie wami żegnał, dostaniecie tylko pożegnanie od nich. A mam nadzieję, że film wam się spodoba i jeśli będziecie bardzo chcieli, to i film wam się spodoba. Niestety nie mam uzbieranych skrzynek, bo był opening, nie? Jak wbijecie pod tym filmem <laughs> 3 łapki w górę, to będzie... O, papa, no dobra. No, dziękuję. Subujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Subik zostawiony. Jak będą 3 lajki w górę pod tym, to będzie druga część, ale tym razem z osobami z klubu i będę pisać na tym czacie. Więc może być ciekawie, tylko o tym was poinformuję. Pozdrawiam teraz Skipper. Osoba to jest taka osoba, która z nami nie uczestniczy, ale gra. Więc dobra, ja pozdrawiam chłopaków, pozdrawiam Skipera, pozdrawiam wszystkich z klubu, pozdrawiam siebie i widzimy się w następnym. Pa, pa, kochani!